Cześć, nazywam się Stanislav Borodiienko i dzisiaj chciałbym Ci opowiedzieć o temacie tehniki zarządzania czasem, z których korzystam. A przy tym jak zacznę, mam dla Ciebie nową konsultację zarządzania zadaniami za trzydzieści minut. Myślę, że to jest dość mm, potrzebny temat przed tym okresem świątecznym, gdzie nie będziesz mieć absolutnie żadnego swojego własnego czasu i będziesz zapominać te wszystkie zadania, które po prostu potrzebujesz zrealizować, żeby po prostu nie mieć żadnego stresu i no po prostu, żeby nie zostawić swoich znajomych bez prezenta. Będzie to no, dość no, takie niezaplanowane działanie. Teraz wracam do tematu <clears throat> tehniki zarządzania czasem, z których korzystam. Jakie to są techniki? Oczywiście są w tym temacie techniki takie jednorazowe, po wykonaniu których możesz już ich nie wykonywać. Dla przykładu skowronek czy sowa. Po tej technice zrozumiesz, kim po prostu tak naprawdę jesteś, kiedy najlepiej ci planować twoje zadanie na ranek czy na noc. Także to jest technika jednorazowa. I teraz z tych technik, które ja wykorzystuję w swoim życiu. A najczęściej tak naprawdę wykorzystuję checklisty. W, no po prostu checklist. Wypisany na kartce papieru, mam wypisane to. I wszystkie rzeczy, które potrzebuję dla siłowni. Dlatego, że ciągle kiedy idę na siłownię, to mogę zapominać o jakichś rzeczach. O ręcznikach, o ubraniu i o wodzie i o wszystkich takich rzeczach. Także za pomocą tej, tego checklista biorę sobie i tak jak pilot w samolocie obejrzywam wszystko, tak wziąłem, wziąłem, to też mam i no prawie nie było takich wypadków, że coś zapomniałem. No zmniejszyła się ilość tych wypadków, w których no po prostu zapomniałem jakąś rzecz. Także to jest efektywnie i to działa. Od razu powiem na swoim doświadczeniu. Także jakie jeszcze techniki zarządzania czasem, z których korzystam? A, tak naprawdę planowanie czasem. No, te zrobić kategorie zadań i te wszystkie podobne rzeczy to no tak średnio korzystam, dlatego że wiem, jakie zadania są dla mnie najważniejsze. Dla przykładu wiem, kiedy usiąść sobie, wypisać wszystkie tematy wszystkich filmików na tydzień, albo zrobić nową konsultację zarządzania czasem, a także mam czas, żeby nagrać te wszystkie filmiki na ten tydzień. Po trzy filmika na dzień, także no mogę to zaplanować I na teraźniejszy moment nie potrzebuję tej techniki, gdzie po prostu ustalasz ten priorytet swoich zadań, dlatego że no po prostu w całości wykonuję tylko kategorię A, no, tych zadań, które dążą mnie do celu, a także te rutynowe kategorie, żeby po prostu podtrzymywać swoje teraźniejszy, swój teraźniejszy poziom życia. Także jeżeli ten filmik był korzystny dla Ciebie, postaw polubienie, zasubskrybuj kanał, napisz komentarz pod tym filmikiem. Także znajdziesz dwa filmiki z podpowiedzi, folder odtwarzania z tymi filmikami i kółko, po kliknięciu którego zasubskrybujesz mój kanał.